Wszyscy mówią wam, że aby zostać bokserem, potrzeba lat, ciężkiej pracy, poświęceń i wyrzeczeń. Dzisiaj zweryfikujemy ten mit. Wiktor, jesteś bokserem?
Tak.
Czy trzeba ciężko trenować, żeby być bokserem?
Nie. Mi się wydaje, że nie.
Nie. A co dzisiaj będziesz robił?
E, Sparingi.
Sparring, czyli najlepsza część treningu.
E, tak, dokładnie.
A z kim będzie ten sparring?
E, z Michałem Cieślakiem.
Z Michałem Cieślakiem. To ten?
No tak, tak, tak.
Nie wygląda groźnie.
Nie no. Nie jest straszny. I tyle.
Spokojnie, bez agresji.
Tak. Tak.
Dobra zabawa.
Dokładnie to.
W skali od jednego do dziesięciu. Jak jesteś zmęczony?
Na pięć.
Pięć?
No.
Czyli taka rekreacyjna praca.
No tak, zabawa.
Polecasz swoim klientom.
Tak. Wystarczy tak, tylko kupić rękawice, szczękę. Można bez kasku. Bez, kap- bez kasku nawet lepiej.
Zapraszamy na trening zamkowy Gym, gdzie pokażemy wam, jak szybko, łatwo i przyjemnie stać się bokserem.